Praca w Straży Miejskiej wre. Ostatnio jest jej jeszcze więcej i choć strażnicy przed kamerą mówić o zmianach nie chcą, już odczuli, że ważna jest skuteczność, a skuteczność to pieniądze.
Jestem już na miejscu.
Robi się teraz ze Straży Miejskiej znowu organ, który ma represjonować warszawiaków i odbiera, odbierać od nich pieniądze. Jest tylko po to robione, żeby jak najwięcej zarobić pieniędzy. Nie liczy się porządek.
My pomożemy.
Oficjalnie nic się nie zmienia, o wyścigu po mandaty nie ma mowy, ale oficjalne zapewnienia nie pokrywają się z tym, co mówią sami strażnicy.
Nie wiem, czy pana da wiarę, ale takie rzeczy robi się nawet druga, trzecia w nocy, jest, dostajemy zlecenia na temat handlu i parkowania.
Żeby był papier.
Tak.
Nie, nie mówimy o konkurencji.
Zastępca komendanta Straży Miejskiej sprawę dementuje. Pracujemy normalnie, bez nacisków.
Jakbyśmy mieli odnieść się do takiej skuteczności papierowej? Ilość mandatów, ilość wniosków do Sądu Grodzkiego? Nie. Myślę, że jeżeli to ma być cel pracy strażników, to doszło do jakiejś pomyłki.
Wielu strażników poza kamerami mówi o konkurencji w poszczególnych posterunkach, tylko po to, żeby mieć dobre wyniki. Związkowcy już sprawie się przyglądają. Jak twierdzą, to błędne koło i to nie wyniki są najważniejsze.
Ja już powiem tak w skrócie, czy na moim terenie jest porządek i spokój. A nie to, ile ja przyniosę mandatów, ile ja przyniosę wniosków do sądu. Bo to nie na tym chyba rzecz polega.
Skuteczność może wyjść na dobre wszystkim, za wyjątkiem samych strażników. Ilość nie zawsze znaczy jakość. Straż Miejska stawia na skuteczność, często wbrew samym strażnikom. I choć oficjalnie nic się nie zmienia, dla strażników zmienia się bardzo dużo. Jacek Smaruj, T V N Warszawa.